Rozumiecie? Wraca. I to samo. To wy wiecie, co chcecie zrobić po frontalnym, nie on. Miejcie już ułożoną akcję. Tak? Ok? Cały czas jedna strona stoi na ścianie, cały czas jedna strona atakuje. Jak powiem zmiana ról, to wtedy się zmieniamy. Do tej pory nie ma prawa, ok? Bardzo dynamicznie kopiemy. Kopiemy na 100% dynamiki, ale na 50-60% siły, żeby się nie pokontuzjować bez sensu. Ale obrona na pełnej kurwie, pełna siła, pełna dynamika. Oczywiście ciosy w kontrze luźne. I tak samo, jeżeli ja obronię, to ja kontruję. Jeżeli wepcham, akcję prowadzę dalej, ok? Pracujemy. Jedziemy.